Tak, jestem zadowolony z dzisiejszego spotkania. Parę fajnych, płynnych akcji, parę kontynuacji. Rozpoczynaliśmy szybciej grę, nawet po karnym, gdzie zdobyliśmy też punkty. Oczywiście błędy musimy wyeliminować troszeczkę już pod koniec meczu, gdzie powinniśmy rozgrywać tą piłką. No, wchodziliśmy niepotrzebnie, łamaliśmy sami tą linię obrony, jak obok były wolne przestrzenie, więc mówię, ale pomalutku idziemy do przodu. Mam nadzieję, że tutaj za tydzień, za dwa już zawodnicy tak naprawdę będą bardzo dobrze wyglądali fizycznie, taktycznie, mówię, coraz lepiej. Tutaj chociaż prowadzony mecz pod względem taktycznym był dobrze.
W pewnym momencie na boisku wjechała karetka. Czy stało się coś poważnego?
Znaczy tak, no mamy uraz Dawida, gdzieś zderzył się głową z naszym zawodnikiem, więc mówię, tu zobaczymy, nie będziemy tutaj teraz prorokować nic. Mam nadzieję, że będzie wszystko w porządku. Wiadomo, twardy sport i wszystkiego trzeba się spodziewać.
Co się działo w tym meczu?
Nie no, dużo było pomyłek. Jak to w pierwszym meczu niedociągnięcia, to teraz mamy tydzień przerwy. Przyszły weekend wolny, więc no, będziemy pracowali nad całymi fragmentami, dopracujemy i na pewno lepsze, na następne mecze będą lepsze w naszym wykonaniu.
Dziękuję Ci bardzo. Maraj, czy jesteś zadowolony z dzisiejszego występu?
Zadowolony tak ciężko powiedzieć. No, jestem dumny, chłopaki podjęli walkę z mistrzami. Tutaj nie ukrywam, jeden z najlepszych drużyn tutaj w Polsce to i zostaje ciągle taki. Jestem dosyć dumny, że chłopaki chcieli grać, zbudowaliśmy i jeszcze tutaj mamy do pokazania. Tutaj mamy jeszcze 8 meczów do zagrania i mamy czas naprawdę i wiem, na co już mogę pracować, na co postawić po prostu.
Znaczy, no, nikt nie spodziewał się, żeby drużyna z Górniczej wygrała dzisiaj z mistrzem Polski, ale chodziło o to, żeby się pokazała z dobrej strony i to chyba się udało.
Nie, udało się, dlatego mówię, tak obrona, tak trochę, na pewno było takie rzeczy, które takie, to ludzie chcieli pokazać. Tutaj parę osób, które przyjechały, tutaj chcieli pokazać, grać, tak, dlatego za dużo nerwów było. To nie gramy byle jakiś mecz, gramy z mistrzami, to jest, ukrywam, to wtedy zaszczyt dla ludzi, to można jeden i ostatni raz zagrają te mecze po prostu, dlatego było za dużo, ale nie ukrywam, mamy spokojnie, to dlatego dzisiaj jestem szczęśliwy, nie było dużo kontuzji. Nie mamy kontuzji, idziemy dalej, mamy przerwę tydzień, w następnym tygodniu już u siebie gramy. Tak, oczywiście.
Będzie dobrze.